Chcesz?
Świeże pomidory, prawdziwe spaghetti, oryginalne przyprawy.
Nie wiedziałem, że to jest aż tak dobre.
Warto mieć swoje pięć minut. Winiary. Dobre pomysły, lepszy smak.
I to się zdarzyło naprawdę?
Zranił się nożem w serce, ale przeżył. Niezwykła historia pana Romana.
Słuchaj, to naprawdę świetne.
Fantastyczna podróż po Afryce. Gra w pustyni i w puszczy dla całej rodziny.
Dobrze mieć przyjaciółkę.
Bądź przyjaciółką przyjaciół.
Uwaga, prezent! czterdzieści jeden naklejek z bohaterami filmu Mała Syrenka. Zapraszamy do gry.
Żeby dobrze wyglądać na planie, muszę przestrzegać wielu zasad. Ćwiczę, chodzę na basen. Ale jest coś, czemu nie potrafię się oprzeć. Coś bardzo pysznego, a jednocześnie naprawdę lekkiego. To Princessa. Mmm, wspaniała. Princessa. Lekka przyjemność.
Niezależna agencja badawcza poprosiła użytkowniczki droższych proszków do prania o przetestowanie nieoznakowanego proszku. Dziś poznajemy opinię gdańszczanek.
Nie będziemy oszczędzać na tanich proszkach. Chcemy mieć dobrze wyprane, więc właśnie.
Te proszki z reguły tanie to źle piorą.
A jak ten testowany proszek?
No co, ładnie pachnie, dobrze pierze, to jakiś pewnie z tych górnych półek.
Jestem zadowolona z tego proszku.
Chcą panie zobaczyć, co to za proszek?
No, ciekawe jesteśmy.
Szok, szok, szok.
Nie, Szok. Szok.
Teraz jak ja komuś powiem, że zmieniłam na Dosię, no to mi na pewno nikt nie uwierzy, dopóki naprawdę nie spróbuję sam.
Ten proszek jest dobry.
Jeżeli nie widać różnicy, to po co przekładać?
Ponad osiemdziesiąt dziewięć procent pań w Gdańsku stwierdziło, że nie widzi różnicy.
Jakieś życzenia co do kawy?
Niech pieści zmysły smakiem, z lekką nutką dekadencji. Niech każdy łyk przynosi subtelny i pełny smak, który urzeka i zniewala.
Nescafe Gold. Czysta przyjemność picia kawy. Spróbuj Nescafe Gold.
Nescafe.
Teraz w małym opakowaniu.
Czy zaryzykowałabyś pranie tej wełny w czymś takim? Nie sądzę. Popatrz. Większość proszków zawiera enzymy, które mogą zniszczyć delikatne włókna. Używaj perły. Perła nie zawiera enzymów. Ma za to teraz więcej lanoliny, aby lepiej chronić włókna tkanin. A efekt? Czyste i bezpieczne. Tak delikatnie jak perła pierze tylko Perła.
Perła. Czystość i ochrona delikatnych tkanin.
Teraz masz do niego lepszy dostęp. To znaczy do internetu. Ale nowe Siemens C trzydzieści pięć i przyda ci się także w innych sytuacjach.
Nowy Siemens C trzydzieści pięć i w promocji Plusa już za dwadzieścia dziewięć złotych. Teraz nowe taryfy Plusa. Plus G S M. Tak tanio jeszcze nie było.
Paliwo to poważny wydatek. Ale jest na to sposób. Kup teraz Astrę lub Corsę, a zaoszczędzisz równowartość rocznych wydatków na benzynę. O szczegóły pytaj w najbliższym salonie firmy Opel.
Alpengold. Tyle smaku, tyle radości.
Szaleńcza jazda. Otwiera się przestrzeń. Gnasz do utraty tchu. Na skrzydłach wiatru. Bez granic. Ramię w ramię. Wszystko zostaje w tyle. To wolność. Poczuj ją. Poznaj jej smak. W T K Soplica. To jest jazda.
Big Brother w T V N. Od poniedziałku do piątku o siedemnastej piętnaście Big Brother w cztery oczy. Mieszkańcy domu odkrywają swe tajemnice. Odpowiadają na pytania Wielkiego Brata i telewidzów. O dwudziestej Big Brother. Samo życie. Najciekawsze poczynania całej dwunastki. Co ciekawego udało się zarejestrować kamerą. A późnym wieczorem Big Brother Extra. Materiały, które nie ujrzały światła dziennego. Ekscytujące, sensacyjne, nagrywane w ciemnościach. Big Brother jest wszędzie. Więcej szczegółów w tygodniku Big Brother w internecie pod adresem w w w kropka big brother kropka t v n kropka p l, a także na telestronach T V N pod numerem sto jedenaście. Jutro w T V N. O dwudziestej dwadzieścia pięć Droga do Gwiazd. Nowy program rozrywkowy. Zbigniew Wodecki prezentuje nam amatorów, którzy marzą o karierze piosenkarskiej. A o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć Czarownice z Eastwick. Cher, Michelle Pfeiffer, Susan Sarandon i Jack Nicholson, czyli trzy wiedźmy i ich szatański kochanek.
Jutro w T V N. Droga do gwiazd i czarownice z Eastwick.
O, mówi, siedem butelek wódki pan ma, panie, panie Januszu, bo, bo pana poznają w telewizji, to pana, pana mówią.
No. No mam, bo do ludzkiego spożycia mam.
<laughs> Pan to taki śmieszny.
Zajadę do domu. Poniedziałek jedną, we wtorek drugą, szwagier.
<laughs>
No tak.
Panie Januszu, pan to żartuje całe życie. <laughs> Żona to wesoło pan z panem ma. <laughs> A ma pan rachunek, że pan kupił w sklepie?
Ja nigdy nie biorę na wódki rachunku. Po co?
No, panie Januszu, pan to jest paradny, naprawdę rachunku nie bierze.
Jakby mnie to ktoś uwzględnił w firmie.
Był pan?
Ale plama w niedzielę o szesnastej dwadzieścia.
Był pan. I nie zgłosił pan. Ziu, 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 ziu.
Czy mamy tylko jedno życie? Maciej Trojanowski przeżył w Stanach Zjednoczonych tajemniczą przygodę. Przypadkiem spotkał człowieka, który nie miał szans przeżycia, ale został ocalony dzięki ludziom uważającym się za potomków legendarnych Atlantydów. Nie do wiary. W niedzielę o dwudziestej drugiej czterdzieści. Oficer z kosmodromu Bajkonur od miesięcy nie dostaje żołdu, ale przegrywa w karty spore sumy, a na pobliskich terenach kwitnie uprawa konopi indyjskich. Milicja połączyła te dwa fakty. Narkobiznes jest plagą Rosji. Tym razem udało się ująć przemytników. W cyklu Kryminalna Rosja. Marihuanowy odlot. Noktowizjer. W niedzielę o dwudziestej trzeciej dziesięć. Która z dwóch osób wytypowanych przez pozostałych mieszkańców powinna opuścić dom Big Brothera? Dzwoń i wybieraj. Jeśli chcesz, by była to Anna i jesteś abonentem Plusa G S M lub Idei, wyślij S M S o treści zero jeden pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa. Możesz też zadzwonić pod numer zero siedemset sześćset osiemdziesiąt osiem zero zero jeden. Jeśli chcesz, by był to Piotrek, wyślij S M S o treści zero pięć lub zadzwoń pod numer zero siedemset sześćset osiemdziesiąt osiem zero zero pięć. Abonenci Idei mogą również zadzwonić gwiazdka siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, a Plusa G S M zero sześćset pięć siedemset sześć dwieście dwadzieścia dwa. Szczegóły w tygodniku Big Brother.
Z każdej egzotycznej podróży przywożę szczyptę nowej wiedzy o najwspanialszych przyprawach świata. Wiedzę tę zawarłem w przyprawach Kamis.
Kamis, życie ze smakiem.
Muszę to wyznać. Ona nie jest moją jedyną miłością. Jej oczy, jej usta, jej włosy. Uwielbiam jej włosy.
Twoje włosy mają więcej życia i blasku, ponieważ Vivality zawiera proteiny wzmacniające strukturę włosów. Vivality, nowe szampony firmy Wella. Wella. Piękne włosy potrzebują eksperta. Szampony Vivality, teraz tańsze o piętnaście procent.
Ojciec zawsze był dla mnie wzorem i nawet teraz staram się go naśladować. On pokazał mi cały świat i polecił Geriavit Pharmaton. Dla osób po czterdziestce Geriavit to młodość i doskonała forma na wiele, wiele lat. Wiem, że będę sprawny tak długo jak mój tata i tak jak on będę cieszył się życiem. Bierz z życia to, co najlepsze. Geriavit Pharmaton.
W Simplusie rozmawiasz o połowę taniej już od godziny siedemnastej.
Już za chwilę Big Brother.
Realizatorem transmisji internetowej programu jest portal kropka p l.
Głównym sponsorem Big Brother jest operator usługi P O P.